Rośliny w każdym wnętrzu wyglądają pięknie. Ustawienie ich w salonie, w sypialni czy w łazience ma same zalety. Rośliny dodają aranżacji uroku, przytulności i domowego ciepła. Są one jednak nie tylko estetycznym dodatkiem. Mają też wiele korzyści zdrowotnych i psychologicznych. Poprawiają jakość powietrza, regulacją wilgotność oraz poprawiają nastrój i jakość naszego życia. Wybierając rośliny do swojego domu czy mieszkania pamiętaj, aby zapewnić im odpowiednie warunki do rozwoju. Jeszcze przed zakupem sprawdź, czego dany gatunek potrzebuje pod względem światła, wilgotności i temperatury. Wszystkich kusi, aby kupić sobie roślinę, która jest piękna. Nie to jest jednak kluczem do hodowli. Kluczem jest zapewnienie roślinie właściwych warunków. Każda roślina pochodzi z jakiegoś miejsca na ziemi, rosła w suchym lub tropikalnym klimacie. Jeżeli odgadniemy ten klucz, dowiemy się, jakie warunki musimy jej zapewnić. I wtedy hodowla stanie się mega prosta, radzi Karolina Kudłacik, projektantka zieleni, prowadząca program Rośliny Karoliny Domo+ Canal Plus Polska. Projekt wnętrza, Alicja Szmal Studio. Fotografia Kinga Mądro. Nie róbmy takich błędów, jak stawianie paproci na oknie od południa, nad kaloryferem, ponieważ roślina ta wymaga cienia lub półcienia i dużej wilgotności. Na to okno kupmy sobie jakiegoś kaktusa czy inną roślinę, która ma szansę w takich warunkach przetrwać, bo w przeciwnym wypadku jesteśmy skazani na porażkę, dodaje Karolina Kudłacik. Projekt i realizacja, Tomasz Słomka, Anna Kapinos, Toka Plus Home. Fotografia Radosław Sobik. Karolina Kudłacik projektuje ogrody, domy i mieszkania. Bierze udział w programach edukacji kulturalnej, prowadzi zajęcia artystyczne dla młodzieży i dorosłych we współpracy z Wawerskim Centrum Kultury, szkołami oraz w autorskiej pracowni plastycznej Jajko. Prowadzi na kanale Domo Plus własny program Rośliny Karoliny, poświęcony metamorfozom wszelkich przestrzeni zielonych, ogrodów, balkonów, tarasów czy oranżerii. Ceni rośliny za piękno, jakie wnoszą do codzienności, ale też za jadle tropi praktyczne, użytkowe zastosowania roślin ozdobnych. Wierzy głęboko w ideę biofilii, popiera czynnie hortiterapię, wspiera projekty permakulturowe. Zobacz także mieszkanie dla rodziny 2+2. Nowoczesne wnętrze. Przytulne i w klimacie urban jungle.